It's popping off like a champagne bottle. So put your hands up.
Elo.
Mroczny naleśnik.
Elo, motherfuckers.
Elo, z tej strony screenshot kropka p l. Jest dzisiaj ze mną.
Yo, yo. <laughs> Zimne schaby.
<laughs> I jest jeszcze ze mną.
<laughs>
Komikser.
I witamy was serdecznie na pierwszym odcinku ze Skyblocka.
Dobra, siema.
Whee!
<laughs>
Dobra, bez dalszych wstępów zaczynajmy. Tylko Kacper nie spadnij. Dobra, zetnijmy to drzewko. Ktoś ci na drzewko.
<laughs> Kacper to komikser, zimne schaby to Filip, a screenshot to...
Znając, znając Kacpra.
No, wie.
Dobra, ja, ja, ja robię...
A czy będą do mnie mówić Filip, bo zimne schaby tak randomowo, bo...
Ja robię generator, ja robię...
Napiszcie w komentarzu, czy odpowiada wam dla zimnych schabów nick mister Kropson.
No spierdzielaj, nie. Powiedzcie, że nie.
Ej, no bez przeklinania na nagraniu, ej, ja to wycinam, nie no.
Bo ja...
No, to jak to postawimy znowu?
Przeklinanie.
Nie, dobra. Ej, ej,
<laughs>
<laughs>
<laughs> ej, robimy tak. Musimy mieć tą sadzonkę, nie niszczcie liści, same wtedy wypadnie. <gasps> Piach, ej, stójcie, stójcie, stójcie. Musimy zniszczyć tak, dirta i zrobić generator. Ja robię generator.
Ale Ola, czekaj, czekaj. O! Jest sadzonka, yeah! Dobra, jest sadzonka, yeah!
Do skrzynki chowaj. Ej, dobra, weź ktoś ten piasek.
Yeah. Idę ła- teraz łapać sadzonki szybko.
Czekaj, czekaj chwilę, ja mam pomysł, jak go zebrać. Filip, odsuń się.
Odsuń się. No Jezu, po prostu go weź.
O, wungiel!
Węgiel!
Węgiel! I co, co, co?
Niszcz to.
Nie!
Odejdź, Filip.
Boję się.
Eee, panowie.
O, diaksy!
Diaksy!
To jest lazuryt, debilu.
Znalazłem diaks na...
A nie, diaksy.
Znalazłem... Znalazłem...
Wow!
Znalazłem diak, diaks na skyblocku, jestem hardcorem.
<laughs>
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 Ej, musimy się kopać głębiej, może coś znajdziemy.
Ale kozak.
Tak, pod endbrickiem.
Tak.
<laughs>
Tak. Pod bedrockiem będziemy.
Oh fuck, bedrock się zaczął.
O!
Screenshot.
No.
Jest tu coś do jedzenia.
Ta do jedzenia, co ty chcesz jeść? Jeśli chcesz...
A to ja, to ja spadnę.
Kacper, tylko nie spadnij, znając.
No ziomy, nie kopcie tak, bo potem nie złapiemy dirta. Odsuńcie się, będę łapał dirta. Mam tyle ważnych rzeczy.
Jump! O kurde! Ej, ziomy, widzę tam redstone i żelazo pod nami.
Yy.
Wiśnia.
No.
Spójrzcie na mnie, spójrzcie na mnie. Spójrzcie.
Mogę zniszczyć... A masz tu jakieś rzeczy?
This is... Mam cztery dirta. Walić.
To nie! Nie, wiesz jaki...
Też żartuję, żartuję!
Ty, wiesz, wiesz jaki to jest drogi dirt?
Też żartuję, cicho, dobra.
Dobra, wywal ten
This is Sparta! <laughs> A ja złapałem tego dirta.
<laughs>
<laughs> Też żartuję.
No ziom!
Ale było warto za taki trolling.
Taki troll, ty specjalnie, bo ja chciałem skoczyć.
Właśnie.
Ej, zginąłem.
Ty...
Lub spawn. Eastland. Island.
Nie no ku...
Screenshot, a przedstawimy w, w którymś odcinku ten z tym sklepem, bo fajnie to je zrobili, nie?
A w sumie możemy też dzisiaj.
Tak, dzisiaj, kurde, zero kasy, nic. I do sklepu ciśniemy, a co?
No tak.
<laughs>
Do sklepu monopolowego, zaraz.
O, mam sadzonkę.
No Pepko.
Pepko.
Kauflandu.
O,
Ej, zniszcz te dwa dirty, weź te dwa dirty. Tylko nie...
ale co i co, ta, ta kurde.
Ej, stój, stój! Nie niszczmy tego dirta, to jest trawa, się nam przyda.
No, a jak... Ej, teraz jesteśmy w dupie, wiecie? Bo teraz nie mamy...
Nie, nie jesteśmy w dupie. Odsuńcie się.
<laughs> Jesteśmy w odbycie.
Dajcie mi... Tak, muszę przenieść...
Ej, je, patrz, teraz jesteśmy w odbycie, je.
<laughs> Ej, zniszczcie tą skrzynkę.
A
Nie, bo tu itemy są.
no chyba cię powaliło, a tu tak wszystkie spadają, od nowa zaczynamy.
Fucking shit!
Ej, czemu one zniknęły? No!
Ty gdzie jest Filip?
Cześć!
Ja mam je we kół, maliny.
Filip, zbugowałeś się, nie widać cię. Zreloguj się.
Cześć! Wiesz co ja teraz robię?
Ej, od... Ej, nie niszczcie... Ej, please, nie niszczcie tego dirta, dobra? Bo to jest trawa, ona jest bardzo ważna.
Dobra.
No nie niszcz.
Czekajcie.
Nubie!
<laughs> Będę cię szantażował.
No nubie!
<laughs>
Dobra. Robię nam generator.
Elo, motherfuckers.
Mm.
Ej, Wiśnia.
A, zapomnieliśmy o czymś. Zapomniałem wam powiedzieć, że znajdujemy się na serwerze Minecrafci i oto podaję wam I P.
Patrzę. Tak.
Bardzo proszę.
Super serwer.
Podepczemy twoje trawy.
Super, super serwer ogólnie.
Oto one. No super, dlatego na nim gramy, ja nie gram na jakiś...
O, gramy, gramy na nim od pięciu minut.
<laughs> Znaczy, tak, ale i tak już jest super.
czterech minut i czterdzieści pięć sekund.
Wiśnia, też nie marnuj drewna, geniuszu!
Chyba muszę tutaj to gówno zrobić.
Nie marnuj drewna.
<laughs> Marnuj dirta, dirta postaw.
<laughs>
<laughs>
Wiecie co, ja sad...
Ale z dirta będzie generator.
Czekaj. Jeden dirt wezmę.
Ja nie... Ej, Wiśnia, ja chcę zrobić, okej?
Nie bierz dirta!
Ale sadzonkę chyba.
Albo... Nie, jeszcze nie! Bo, bo nam zniszczysz nam trawę.
Bo nam zniszczysz nam trawę.
Albo zro... Albo postaw.
Ej, zróbcie ten nieskończone źródełko. Dobra, ja robię generator. Motherfucker.
Nie, ja zrobię generator.
Ja robię, cicho, bo.
Ale ja już... A ja już kiedyś grałem... No nie, Filip! Bo jak zwalisz raz, daj mi te dirty. To ty wylejesz wodę.
Ale nie rozumiesz, że ja nie zwalę. Ja, ja, ja nie zwalam.
Pozwolę ci...
Ja nie zwalam.
Pozwalam ci... Po...
Patrzcie, oto sadzonka energii.
Brawo, Wiśnia.
A tylko to...
Brawo, Kacper, genialnie to zrobiłeś. Genialnie.
I ciekawe jak teraz weźmiemy tego dirta, nubie.
Podkopiemy się. Ja mam pom- ja, ja mam specjalizację.
Ta, gówno...
Po prostu będzie tak, że któryś z nas, na przykład... Załóżmy, że Filip.
Nie, nie ja.
Zrobisz samobójstwo, skoczysz i jak będziesz spadał, to pod, pod tym dirtem postawisz drugiego dirta.
No jak to, Wiśnia, robisz? Ja pierdzielę, kurde.
O, dobrze robię, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Co to jest?
No tak, gdzie? Kurde, tak, postaw, kurde.
Odsuń się.
Wiśnia, a jak ja mam teraz przejść?
Przepraszam.
O!
Łodzia.
Prawie zginął, prawie zginął nam Dirt.
What?
Prawie popełniliśmy zabójstwo Dirta. No co ty robisz, kurde?
Dobrze, patrz.
Jaki on wielki, to że ja ci mogę zrobić z ośmiu klocków.
No jest ośmiu, czekaj.
Z ośmiu, no z ośmiu, no.
<laughs>
O, dobra. Teraz potrzebuję wody.
Hej. Pomocy.
<laughs> Ej, Wiśnia, zrób to, rób to, mała.
Co?
<laughs> Ej, ej, zobacz, Wiśnia.
Co?
Czemu nie mówisz go, do niego screenshot?
Bo to nie jest screenshot, bo to jest...
Odsuńcie się!
Kurde, znowu to...
Wylewam lawę! Wy...
Nie.
Mówię! Wypadł!
Kurde, a teraz tutaj.
Wiśnia! Nie, Wiśnia, nie rób tak, nie rób, nie, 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 nie.
Stój, jest dobrze! Jest dobrze! Jest dobrze, jest dobrze!
Zaleje się teraz tutaj z boków ta lawa.
To kto to zniszczył? Nuby! Już jest dobrze. Odsuń się!
Wiśnia!
Odsuń się!
Wiśnia, nie rób, zrób najpierw nieskończone źródełko wody.
Straciliśmy przez ciebie lód!
Lód.
Jak?
Normalnie postawiłem i straciliśmy lód.
Lód.
Chciałem postawić, a ty...
O jedno.
Chciałem postawić, a ty tu stałeś. Odsuńcie się, bo wszyscy się tu plączecie.
O, o.
No zniszcz to.
A tu nie ma wody.
Nie mamy już, nie mamy już wody więcej.
Uwaga.
Odsuńcie się.
Test.
Test numer jeden. <laughs> Obsydian.
Jest!
Yeah, motherfuckers.
Yeah, a skąd weźmiemy kilof?
Mam kill off.
<laughs> Jak to stąd wyjdzie?
<laughs> Wiśnia.
No.
Dobra.
Dobra, to ja kopię, bo ja chcę być górnikiem.
No. To masz kill off. Tylko nie mamy lodu.
Ej, to ja, ja kopię, a wy tutaj z drugiej strony stoicie.
Masz. Tylko kurde straciliśmy wodę. Później się jakoś ją kupi.
Ja, ja kopię.
Macie.
Zły, zły Filip.
To złapię.
Motherfuckers. Dobra. Ej, ziom. No idź tam z drugiej strony, będziesz łapał jak coś.
Mm. A jest, lód odzyskałem.
Miałeś go już.
Nie.
<laughs>
Zobaczysz na nagraniu.
Ej, chłopacy.
Nie.
No.
To jest wielka chwila. Wiśnia.
Co?
Screen. Łap to.
Ała, moja głowa.
<laughs>
<laughs> Daj kamienia.
Uwaga, pierwszy, pierwszy symboliczny kamień postawiony na tej wyspie.
Nie!
<laughs> Nie w złym miejscu. Straciliśmy.
Ciota. Ho.
<laughs>
Dobra. Hmm. Komixer fell out of the world. To kto kopie? Ile mamy już?
Dwa. <laughs>
Czemu nie mogę się na homa tepnąć?
Bo ty nie masz homa, bo ty mieszkasz pod mostem.
Ej, Filip, masz dwa? To daj mi trzy, to zrobię ci kilof lepszy.
Mam cztery.
To daj.
Pięć nawet, ty ziom. Mamy na dwa kilofy już, jak, jak z tym twoim koblem. Masz, łap to.
To ci zrobię, czekaj.
Ej, pomocy!
Dobra, na razie ten jeszcze.
Czemu nie mogę się na wyspę tepnąć?
Cztery. Bo ty nie masz skilla.
A nie, na serio nie mogę.
No bo ty nie masz skilla, Jezu.
Czemu?
Twarz schab.
A nie możesz tepa wziąć?
Czemu? Ukośnik Island.
Ja tu można wziąć tepa, czy nie?
Nie, nie wiem.
To sprawdź, Kacper.
Nie ma T P A. Ukośnik Island.
O, jestem.
O fuck.
Gdzie? Pewnie ten spawn wpisywał albo home.
Ej, Filip, masz kilof, złapiesz?
Nie.
Do góry ci rzucę. O.
Chodź.
Jest tam. Ta, jest tam.
<laughs>
I rzuciłem.
Ha, ja mam, teraz ja kopię.
Po co mi?
Łapaj.
Dobra, to już zacznę powiększać wyspę.
Dobra.
Ej. A, dobra.
Dobra, dawaj wiśni kobela potem. I co mam robić, motherfuckers?
O. To chodź mi pomożesz. A zaraz będzie można...
Dobra, wiem co zrobię.
Co?
Nieskończone źródełko wody, zara.
Czy mnie nie stać na nie?
To wie... Czekajcie, to zaraz jak będzie miejsce.
Ej, wiśnia.
No.
Podkop tutaj, że moglibyśmy potem złapać tego dir dyrta.
No dobra. Tylko jeszcze mam za mało, jeszcze muszę z dziesięć kobla.
Ej, ej.
To wiś, Kacper, dawaj.
Troll. No.
No Kacper, kopiesz czy nie kopiesz?
No, czekaj, troll.
Dawaj to, Kacper.
No i co teraz zrobię?
Daj to!
Ej, ty masz kill off.
No daj to!
Ja kopię.
To kop.
Ja pierdzielę, to z drugiej strony, Kacper, chodź tędy.
A co za różnica z której strony, men?
<laughs> Tak lawy na łeb wylać.
No, we dwóch kopiemy. <laughs> Lubię.
<laughs> No lawy dwa koble, proszę, bierzcie je!
<laughs>
<laughs>
Wypadłeś.
<laughs> Odpadłeś z programu.
Co to było?
X D.
Odpadasz z programu.
Jeszcze raz.
Dobra.
O!
<laughs> Co ty wykonałeś?
Woda, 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 woda! Zaraz się utopię. Zając mnie.
Jak to wygląda, kurde.
<laughs>
Patrzcie na F pięć, jak to wygląda.
Jestem hardcorem.
Jak jakiś...
<laughs>
<laughs>
Kacper, ile masz kobla?
Nurek! Filip Nurek.
Dziesięć.
Cicho. Ja mam jeden. Łapać.
To jest święty gras, nie możemy go stracić.
Ej, Wiśnia! Wiśnia! Chodź, <laughs> zobacz na mnie.
No.
Chodź. Chodź tu, zobacz. Wiśnia. Zobacz.
Pokaż.
Patrz, jacuzzi.
<laughs>
A. <laughs>
Ej, ziomy, nie możemy stracić tego, tego. Tego, tej trawy. Wiecie, jak ona ważna jest trawa?
A właśnie, Wiśnia, obczaiłem, że najlepiej tu jest ten, handlować u tego, u hodowcy drzew. Najwięcej emeraldów można zdobyć.
Albo...
A, fuck, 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 fuck.
Za, de za deski i za, de i za te, za pięki.
Dobra. Ej, ale kurde, jak nie możemy stracić tego grasa. Jak będziemy mieli grasa, to będziemy mogli y, ten, hodować owieczki.
Bo owieczki muszą jeść y, ten, trawę, nie?
Nowy rak. <laughs>
Ej, kopmy.
No, muszą. A po co nam wełna?
Żeby sprzedać.
No wełna do sprzedawania.
Tak?
No. A ja potem zrobię...
A jak dostaniemy, a jak dostaniemy owce?
No, można kupić jajeczko.
Pijmy.
Można kupić jajeczko.
No jest strasznie drogie.
Jak to brzmi? Ile?
No, zależy jakie.
Pięć, pięć bloków, pięć bloków.
No, najlepiej, najlepiej, najlepiej kupić krowy.
Czego pięć bloków? A czego pięć bloków?
Emeraldów.
A najlepiej jest kupić kro- ten, jajko krowy.
Ej, idę do sklepu, okej?
No, krówki, będzie skóra.
Nie.
Zaczytam, jak wygląda w ogóle sklep.
No, N P C-ty.
Co, wiesz po prostu sklep?
Nie, N P C-ty.
Nie, po prostu są jakieś różne budynki i tam masz villagerów.
Wiśnia jak?
Masz na spawnie budynki, na przykład kowal, szef.
A.
Może pokażesz przy okazji.
Okej, dobra.
O, chodźmy wszyscy.
Dobra.
Tylko zostawię rzeczy w skrzynce.
Spawn! Nie, myślę, że wszystkie weźmiesz i zrobisz do, do, do jacuzzi wbiegniesz.
No.
Ja jak ja na singlu sobie ten do, do jacuzzi sobie czasami z diaksami wpadałem niechcąco.
Dobra, chodźcie, patrzcie.
Zrobiłem sobie na chacie jacuzzi kratkę niżej niż podłoga i tam czasami wpadałem.
Właśnie, a właśnie, schaby.
Znajdujemy się na spawnie.
Ponoć miałeś sobie premium kupić.
No kupuję sobie, tylko jeszcze w tym tygodniu jeszcze sobie kupię.
Patrzcie, przykładowy budynek. Znajdujemy się... Patrzcie, znajdujemy się u jubilera.
<laughs> Oj, manik.
I oto pierwszy sprzedawca, jubiler.
<laughs>
Jak widzicie, cztery emeraldy odpowiadają jednemu redstone'owi. Tak samo żelazo, złoto, diamenty. Uuu. A tu jubilerka. Można u niej kupić kwarc, który pojawił się w nowej wersji. I tak z każdym jest budynkiem. Przykładowo następny budynek to... to kowal. Pomocnik kowala. U niego co ma?
Czekaj na mnie,
Hopper.
Ej, czekajcie,
człowieku, bo się
Hopper.
zgubiłem was.
I jeszcze kowal, miecze, zbroje.
Pomocnik kowala.
Widzicie? Lawę, wodę. Jaka woda tania jest. Dobra. Nie ma więcej co pokazywać.
A ile woda?
Wracamy na wyspę.
Ja sobie tu jeszcze pobiegam.
Wiśnia, wiśnia.
No.
A jak można kupić coś za emeraldy? Gdzie masz o tych owieczkach?
Na przykład owieczki są u rzeźnika i przykładowo, żeby zdobyć emeraldy, na przykład, przykład dwa staki kobla to czternaście emeraldów. Jak na przykład wykopiesz pięć staków kobla,
Wiedźma.
O, za sześć emeraldów je, jest butelka expa.
no na przykład pięć staków emerald, na przykład pięć staków kobla, to jest przykładowo czterdzieści emeraldów, a z tego masz cztery bloki i za te cztery bloki na przykład możesz kupić jajko krowy.
Ta. A jak się nazywa pałka Blaze'a?
Blaze Fraud.
Blaze Rod.
Znaczy nie, Boże, ile kosztuje? Boże, co za debil.
Nie wiem.
A nie wiem. W ogóle nie, nie wiem, czy jest w ogóle.
Ponoć nether, ponoć chyba nie te, netheru nie ma.
A? No to jak tutaj?
Ale mają niedługo ujawnić, naprawdę, bo to jest dopiero nowy serwer, chyba nie wiem, jest od dwudziestego siódmego bodajże
Lutego.
To jest nether?
marca. Marca.
Od trzydziestego pierwszego lutego.
A wiecie, jak tu zrobić nether? Wykopać, znaczy kupić sobie diaksy i potem sobie cały czas lawę kupywać za te bloki.
No, a...
I sobie zrobić tak z dziesięć i człowieku.
Ale Nethera nie działa Nether po prostu.
No to jak tutaj chcesz na przykład brodawki w ogóle?
Y, będzie po prostu publiczny.
No, mają
A to ja jednego nie rozumiem, ej, Wiśnia.
Ty nic nie rozumiesz.
Na razie jest wyłączony po prostu.
Wiśnia to przecież jak... No ale patrz, jak na przykład tutaj jest, że, że za jakieś tam y, miksturki, no nie? Jest tam ileś emeraldów, to jak tu masz zrobić miksturki bez tych, bez brodawek i w ogóle?
No. Bo statyw można kupić. Cały statyw.
Tak?
No.
A jak zrobimy miksturki nie mając brodawek?
Ale u alchemika?
No przecież możesz kupić. Brodawki można kupić.
No.
U wiedźmy. Nie.
Oj, nie, nie u wiedźmy, u alchemika.
Hmm?
Nie. Nie, u wiedźmy chyba.
U alchemika, bo teraz się właśnie patrzę.
Tak.
Aha.
Dobra. Nasza wyspa jest coraz większa. Zaraz, ej, co?
Właśnie idę na...
Kop, Kasper, kop. Ej, daj mi trochę kobla.
Dzień dobry.
O, musi nam drzewko urosnąć. Hmm. Wiecie, może zmieńmy lokację tego drzewa. Mamy tylko jedną sadzonkę?
Dwie.
Gdzie jest druga? Ej, kto m-, ej! Nie, nie czekajcie.
Mamy dwie, tutaj jest jedna i tutaj jest druga.
Ej, łapcie, łapcie. Łapcie! Kobel.
Au!
O, o, o.
Daj kamienia.
Kamieniuję was.
Daj, <laughs> daj kamienia. Teraz trzeba zrobić ten generator z tego.
Hmm.
Z kobela.
No, no, no. Kobela.
Z kobela, bo się dirt przyda.
Kobela.
Ej, a da się przeprowadzić jedną kratkę niżej grasa?
O.
Nie!
Nie, nie, nie da, a niżej nie, może tylko do boku.
Chyba że Silk Touchem.
Patrz. Na przykład y, tu urośnie nam teraz.
Ale ja wiem, wiem, wiem.
Chyba że Silk Touchem.
Ale ja wiem, ale... O właśnie, Silk Toucha. A jak tu zrobić enchanting?
No, to musielibyśmy zdobyć. To jest... Ej, nie skaczcie po tym grasie, bo umrze jeszcze.
Gra.
Wiśnia.
Kacper.
Wiśnia, czy ja mam tak nie robić?
<laughs>
<laughs>
<laughs> No nie!
Ani nie mam sobie na nim żadnych bloków.
Czekaj chwilę. Ej, ej, dawaj Kacper, hard party, dawaj. Party hard robimy.
Ej, mam nie stawiać na nim żadnego kobla.
No nie!
<laughs>
Kacper, jak postawisz, to go stracimy.
Aha.
No i straciliśmy, pozdro.
Teraz na koblu urośnie gras. Oj, będzie ten!
Czekaj, bo brzydko wygląda lewitujący gra.
Ej, Kacper, zrób tak i będzie Mossy Cobblestone, człowieku.
O.
Tak.
Tak, Mossy Cobblestone.
<laughs> No zaradzi się trawą od tego i będzie Mossy Cobblestone.
Ej, na serio. Ej, kopcie jeszcze tego kobla.
Filip, ustań w jednym miejscu.
Wstaję, jacuzzi.
No nie, bo cię podkopię.
Ła! W tym?
Kurde, zbugowałem się.
Ej, Kacper, Kacper!
Jezu, prawie spadłem.
Kacper, chodź tu. No stoję w jednym miejscu i zobacz.
No kurde!
<laughs> No dawaj. Ej, ej, albo, albo dawaj ten.
Straciliśmy to!
<laughs> Kacper.
Okej.
Nie niszczcie dirta!
Nie dirta, blok diaksu.
Ej!
No nie, bo stracimy, nubie!
Ej, to się rozwala!
A nie wypadnie.
<laughs> To był troll.
O, o nie, widzę, że czas na odcinek kończy się niestety. Żegna was screenshot kropka p l.
Ludzki?
Kto, kto jeszcze was żegna? Co wy robicie?
Komik.
Jacuzzi.
Skap, co ty zrobiłeś?
Ludzie, żegnamy się, co wy robicie?
Dobra, siema. Czekaj, F pięć.
Czekaj chwilę.
F pięć. Czekaj chwilę. Dobra, poczekaj chwilę, wiśnia. No dawaj.
Czekaj chwilę, mam pomysł.
Żegna was screenshot kropka p l?
<laughs>
No. <laughs> Dobra, nie no, z nimi się nie da.
Zrobiłem taki podest. <laughs> Co ty robisz?
Dobra, cześć! Mówi, cześć, mówi wam Komixer, Zimne Schaby i screenshot kropka p l. Elo.
Siema.